Oj, jaki brzydki dzień. Właśnie w takie dni lubię pokopać kamyczki. Tup, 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 tup. No. Wykopałem dużo kamyczków dzisiaj. Pójdę dzisiaj sobie spać, bo już się robi brzydka pogoda. Noc taka naprawdę już brzydka. Dobrze, to potuptam sobie spać. Tup, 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 tup. Kukuryku!
Ojej.
O, znów jest nowy dzionek. Pójdę sobie pokopać kamyczki.
Bo znów jest brzydki.
Brzydki dzień, jak znowu. Zawsze. Jak zawsze brzydki dzień. Jest. Kop, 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 kop.
Dobra.
O, toż to legendarny kamień o nazwie Biały Kamień. Muszę go zabrać i przechować w komnacie, która znajduje się pod tym pięknym liściem. Otwieram liścia. Wkładam pod niego kamień i idę spać. Tup, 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 tup.
To chyba tyle, co nie?
Kukuryku i to właśnie tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam nasze ręce nie przeszkadzały. To był po prostu typowy dzień z życia kogoś, który kopie kamienie. Jeżeli chcecie jeszcze inne rzeczy, to piszcie w komentarzach, jakie chcecie.